Moje drogie panie, witam Was bardzo serdecznie w dzisiejszym wideo i dzisiaj porozmawiamy o tym, jakie rzeczy warto mieć w swojej garderobie tą zimą. Jestem pewna, że te rzeczy pomogą Wam stworzyć bardzo dobrą bazę w Waszej garderobie, aby po prostu na tej podstawie tworzyć nowe i ciekawe stylizacje każdego dnia. Dlatego obowiązkowo oglądajcie do końca, stawiajcie też like temu wideo, jeśli Wam się podoba ten temat. Ja się nazywam Violeta Tymul, mówię o stylu, o elegancji, o tym, jak żyć z klasą każdego dnia. I pierwsza rzecz, którą warto mieć w swojej garderobie, to jest kaszmirowy sweter albo wełniany, w zależności od preferencji, też od możliwości cenowych. Ponieważ jeśli inwestujemy w kaszmir, to na pewno jest to większy wydatek. Tak naprawdę na swoim kanale często mówiłam o tym, że warto mieć kaszmirowy sweter ze względu oczywiście na właściwości kaszmiru. Ponieważ nie tylko, że wygląda on bardzo elegancko i zawsze doda Wam klasy, ale także jest bardzo ciepły, a przy tym cienki. Właśnie ta jest zaleta kaszmiru wobec w porównaniu z wełną, że kaszmir może być bardzo cienki, ale i tak będzie nas bardzo dobrze ocieplał. Ale jeśli ktoś nie lubi kaszmiru, nie może sobie pozwolić na kaszmir, to wtedy po prostu kupcie sobie dobry wełniany sweter, taki, żeby nie gryzł. Tak naprawdę w kaszmirze jest też ta zaleta, że on nie gryzie, najczęściej, jeśli jest dobrej jakości. Więc tutaj już w zależności od Waszych preferencji, ale ja bym zawsze radziła zacząć od podstawowego beżowego sweterka, albo może różowego, jaśniejsze kolory, jeśli wolicie, jeśli oczywiście też macie może jasne blond włosy, to jak najbardziej ten różowy kaszmirowy sweter będzie się dobrze sprawdzał. Ja w tym roku też kupiłam do swojej garderoby ten różowy kaszmirowy sweter, o którym od dawna marzyłam. Bardzo mi się on podoba, to jest też z kolekcji Massimo Dutti tego roku. I powiem Wam, że jestem zadowolona, a tak naprawdę mam jeszcze dwa inne kaszmirowe swetry. Taki jest to beżowy kolor, może troszkę wielblądzi. I powiem Wam, że bardzo łatwo jest stylizować, czy to z jeansami, czy z białymi spodniami, czy z ciemnymi, czarnymi spodniami. Naprawdę jest mnóstwo takich możliwości stylizacyjnych tutaj i do tego możemy dodać koszulę pod spód, albo po prostu sam sweterek, apaszkę na górę. Naprawdę jest mnóstwo stylizacji, które możemy stworzyć, zawsze wyglądać i wygodnie, i z klasą, i także ciepło i komfortowo. Dlatego zalet kaszmirowego swetra jest mnóstwo i kto ma kaszmir w swojej garderobie, ten naprawdę może potwierdzić moje słowa. Kolejna rzecz, którą warto jest mieć w swojej garderobie zimą, to są oczywiście wysokie kozaki. I tutaj tak naprawdę nie tylko o kozaki mi chodzi, ale w ogóle buty, które są poniżej kolana, czyli takie kozaki wyższe, albo na przykład muszkieterki, które są za kolana. Dlaczego warto mieć takie obuwie? No ponieważ oczywiście będzie nam ciepło i ja bym radziła jednak wybierać takie modele bardziej eleganckie, które będą dobrze służyły i na co dzień, i może na jakieś takie nieduże wyjście. Czy to do restauracji, czy może nawet do teatru będą też bardzo pięknie wyglądały, szczególnie jeśli są na obcasie. Kto lubi ciepłą wersję, lubi, aby ciepło było w nogi, no bo to jest naprawdę miejsce, które marznie chyba najbardziej, no oprócz rąk też, zimą, to ja zawsze sobie wybieram obuwie na zimę, aby miało no przynajmniej jakieś minimalne futerko albo jakąś ściółkę. Tak naprawdę można dodać ściółkę, taką futrzaną, i ja korzystam z tego, Ale już dodaję i tak to do obuwia, które już ma to takie futrzane wypełnienie w środku. Więc to jakby dodatkowa taka warstwa jest ochronna i ocieplająca u mnie. Ja bym nie mogła sobie pozwolić, no bo dla mnie byłoby po prostu zbyt zimno, żeby kupić po prostu obuwie takie, wiecie, bez jakiegoś takiego ocieplenia dodatkowego wewnętrznego, bez futerka i tylko korzystać ze ściółki. Dla mnie to jest niemożliwe, ja bardzo lubię, gdy jest ciepło, więc dlatego ja na to zwracam uwagę. No oczywiście muszkieterki, te, które mam, to one nie mają tego, bo te muszkieterki no, są stworzone po to, żeby wyglądać tak bardziej delikatnie, żeby tak bardziej oblegająco, więc tutaj już trudniej z tym wypełnieniem, bo za każdym razem, jak mamy dodatkowe ocieplenie futrzane w środku, to ten but wygląda oczywiście troszkę większy. Więc tak naprawdę ja bym oczywiście radziła tutaj mieć dwie pary butów, takie jedne bardziej eleganckie, może bardziej oblegające, a drugie te takie cieplejsze, ale jednak żeby nie wyglądały one jak takie buty Eskimo albo takie Uggs, tak? Takie ogromne, duże buty. Takie też możecie mieć, gdy chodzicie na przykład na spacery. Ja też takie mam dla spacerów specjalnie. Ale gdy chodzimy na co dzień do pracy, czy to gdzieś na jakieś spotkanie, do miasta, to żeby one były coś takiego pomiędzy, wiecie, niezbyt takie, wiecie, oblegające, cienkie, ale i niezbyt grube. Myślę, że to najlepiej się sprawdzi i będzie najbardziej praktyczne i będzie dobrym połączeniem naszego komfortu, dążenia do ciepła, dążenia do zdrowia, a także połączenie z tą częścią kobiecą, dążeniem do elegancji i do klasy w naszym życiu. Ponieważ naprawdę nie warto jest poświęcać swoje zdrowie, swój komfort, aby po prostu wyglądać dobrze tego jednego dnia, a później może konsekwencje ponosić przez dłuższy czas, czy to jakimś przeziębieniem, czy jeszcze jakimiś bardziej nieprzyjemnymi momentami w naszym życiu. Dlatego zawsze pamiętajcie, że styl, nasze ubranie powinno służyć dla nas i wybieramy je też z praktycznym takim podejściem. Jeśli podoba Ci się to wideo, to obowiązkowo stawiaj mi lajka, bardzo pomoże mi to w rozwoju mego kanału i dziękuję Ci bardzo. Także obowiązkowo pisz mi w komentarzu, jakie rzeczy już masz, jakie bardzo Ci się podobają, a jakie jeszcze może planujesz kupić. Bardzo będzie mi przyjemnie poczytać Wasze komentarze i naprawdę, dziewczyny, zachęcam dzielić się swoimi spostrzeżeniami, doświadczeniami, naprawdę będzie to bardzo cenne dla każdej z nas. Kolejna rzecz, którą warto mieć w swojej garderobie, to oczywiście rękawice. I powiecie mi, no tak, naprawdę każdy to ma. Chcę zwrócić uwagę na takie nieduże niuanse i chcę pokazać swoje rękawice, które mam w swojej szafie. Przede wszystkim zacznę od takich bazowych, zwykłych, czarnych rękawic, które też korzystam także w sezonie jesiennym. Są one tutaj z takim, no myślę, że to jakieś poliestrowe jest takie ocieplenie. Oczywiście, jeśli jesteśmy na przykład we Włoszech albo mm, może w takich państwach, gdzie są wyroby ze skóry po prostu robione, na przykład w Toskanii naprawdę bardzo dużo takiego można spotkać, to tam się sprzedają bardzo fajne rękawice też z ociepleniem wewnątrz, z kaszmirem. Naprawdę są fajne, no jakoś mi się nie udało jeszcze tego kupić i one kosztują tak osiemdziesiąt euro, sto euro, też czasami mają tutaj takie nieduże futerko, naprawdę wyglądają fantastycznie, bardzo kobieco, bardzo pięknie. Te moje są Wichen kupione.
I pokażę Wam, że gdy idę na jakieś może wyjście do restauracji albo może do teatru, to mam też takie dłuższe rękawice, które wyglądają naprawdę zawsze pięknie, zawsze wyglądają bardzo elegancko. Tak? I powiem Wam, że też ja kupiłam Wiczen. Nie mają one jakiegoś tutaj ocieplenia szczególnego, po prostu są śliskie w środku. Wiecie, kupiłam je w Wiczen na jakiejś wyprzedaży, nawet nie na wyprzedaży, a w jakimś takim outlecie. W stronę jak Sopotu się jedzie z Warszawy, to jest taki duży outlet i tam wszystko to jest taniej. I też te rękawice kosztowały mnie naprawdę niedużo do porównania z ich oryginalną ceną w sklepie. Więc no, jak chcemy wyglądać, tak wiecie, ciekawie może, tajemniczo, kobieco, sensualnie, to naprawdę te długie rękawice pomogą w tym, się sprawdzą. No troszkę czasami są mniej wygodne i potrzeba dłużej, jak widzicie, czasu, żeby je naciągnąć na rękę, ale później naprawdę te takie faldy tutaj, no, które się tworzą, pięknie wyglądają. To właśnie jak idziemy na jakieś takie wyjście. A na co dzień ja mam bardzo fajne rękawice, które kupiłam w ogóle na jarmarku bardzo dawno temu i myślę, że one są zrobione no z owcy chyba. Tak, tutaj wewnątrz jest owca i są naprawdę bardzo ciepłe. I powiem Wam, że jak byłam na tym jarmarku, to tak sobie zastanawiałam się, no nie, takie rękawiczki tutaj, no to nie będą dobrze wyglądały, nie będą eleganckie. I chciałam kupić takie podobne, tyle że z taką separacją na każdy palec. I pan mi powiedział, który no, produkuje, tak, bo to są wyroby, które ludzie po prostu przywieźli chyba z gór i sobie sprzedawali, chyba w Gdańsku to kupiłam, na takim jarmarku świątecznym. Powiedział on mi, że jak pani marznie, to warto kupić właśnie takie rękawice z jednym palcem, mitenki, po prostu wtedy będę się czuła zawsze komfortowo, zawsze ciepło. I powiem Wam, że może usłyszycie, że nie wygląda to elegancko, wygląda to dziecięco, ale gdy na zewnątrz jest zimno, to wygląda najbardziej stosowne, najbardziej eleganckie, najbardziej dobre właśnie dla nas, tak, ubranie. I dobre to są akcesoria. Dlatego zobaczcie, takie, no bez jakichś dekoracji, no może gdybym wybrała jakieś jaskrawo różowe, to wtedy wyglądałoby to troszkę dziwnie, ale jako że one są w bazowym, naprawdę w neutralnym, czarnym kolorze, tak, to wygląda to naprawdę dobrze, stosownie i fajnie na pogodę. Dlatego jestem z tego bardzo zadowolona i teraz jak chodzę do pracy, to zawsze wybieram to. Na jakieś spacery zawsze zakładam te rękawice i czuję się bardzo komfortowo i też jest to wszystko naturalne. I już chyba mam je ponad pięć lat, może sześć nawet lat i są zawsze, zobaczcie, w dobrym stanie. Naprawdę jestem bardzo zadowolona z tego zakupu, a chyba niecałe sto złotych to kosztowało. Jeśli interesuje Cię moda, chcesz być piękną i zbudować garderobę funkcjonalną, która jest praktyczna i będzie służyła Ci na każdą okazję, to zapraszam Cię do zapisania się na listę oczekujących na mój kurs, który ruszy w następnym roku. Nie jest to związane z żadnym zobowiązaniem, po prostu będziesz poinformowała o wszystkich nowościach związanych z tym kursem. Kolejna rzecz, którą warto mieć w swojej garderobie, to szalik. Szalik w neutralnym kolorze i oczywiście ja sugeruję kaszmirowy, ale to już w zależności od Waszych preferencji.
Ja mam u siebie takim beżowym kolorze, kupiłam w C O S kilka lat temu i też bardzo dobrze mi służy. Naprawdę nie ma jakichś tam zmechaceń czy czegoś innego. Naprawdę jest to dobra jakość kaszmiru. Więc też zachęcam, jakby ktoś chciał, może będą jakieś zniżki. Ja swój właśnie kupiłam chyba jak odczekałam taką zniżkę w lutym, mi się wydaje, ona była, ale to kupowałam też z ponad pięć sześć lat temu tak naprawdę. I jestem dotychczas bardzo zadowolona i gdy kupujemy właśnie szalik w takim bazowym kolorze, to bardzo dobrze on będzie nam pasował ze wszystkim. Oczywiście zwracamy uwagę na to, jakiego koloru jest nasz płaszcz, nasza kurtka, tak? I wtedy dopasowujemy ten kolor. Ale powiem Wam tak naprawdę, że jeśli wybierzemy beżowy, szary albo może jakiś taki mleczny kolor, to naprawdę będzie on bardzo dobrze się łączył z prawie każdym innym kolorem. Tutaj naprawdę są jakieś takie minimalne może wyjątki, w zależności oczywiście od tego, czy wybieramy ciepły odcień, czy zimny, tak? Bo te odcienie ciepłego, zimnego powinny ze sobą korelować naszej kurtki i naszego szalika. Ale powiem Wam tak naprawdę, że jeśli wybieramy jaśniejsze kolory, to zawsze to też będzie rozjaśniać naszą twarz, robić ją taką bardziej uroczystą, promienistą, no i po prostu chce się tego jasnego koloru teraz zimą. Teraz oczywiście nie ma na co narzekać, jest dużo śniegu na zewnątrz, można się cieszyć po prostu tym, że jest dużo światła, dużo tej bieli, która odbija nam światło, więc przez to jest naprawdę raźniej, lepiej i tak naprawdę te jasne rzeczy teraz zaczynają bardzo dobrze wyglądać, gdy zestawiamy je razem z jasnym śniegiem, gdy na zewnątrz jest tak jasno. Chce się tych jasnych, wiecie, rzeczy. Mi się naprawdę teraz biały i jakieś takie pastelowe odcienie, no po prostu znowu bardzo się podobają, tak, bo one są takie też letnie, wiosenne, ale zimowe też bardzo nawet. I pięknie to się wszystko patrzy, gdy na zewnątrz szczególnie świeci słońce, jest mroźno, no i my tutaj w czymś takim pastelowym, w takim może neutralnym kolorze, jakimś innym, tak, ale jasnym jesteśmy. Dlatego radzę właśnie rozważenie takiej opcji, jeśli planujecie jeszcze kupić sobie szalik, to właśnie no, orientujcie się w takie neutralne i jasne kolory. I jeśli zdecydujecie się na kaszmirowy szalik, to radzę albo C O S, albo Falconeri. To są dwa sklepy, których no, ja mam sprawdzone, mam doświadczenie, że kaszmir tam jest dobry i też ja kupuję tam sobie. Kolejna rzecz, którą warto zadbać w tym sezonie, to są rajstopy. I powiem Wam, że ja uważam, że kobieta powinna mieć kilka oczywiście rajstop na sezon zimowy, ale tutaj chcę mówić o tych takich cieplejszych rajstopach i właśnie mam je na sobie teraz i wczoraj zakładałam je też do pracy. Jestem bardzo zadowolona, chcę Wam pokazać to opakowanie. To jest, kupiłam sobie bardzo przypadkowo Veneziana sto osiemdziesiąt Den Soft Silk, tak, tak, w czarnym kolorze. Powiem Wam, że jestem bardzo z nich zadowolona i z tego powodu, że są one ciepłe, ale nie wyglądają jak takie dziecięce rajstopy. Dlatego naprawdę wyglądają kobieco, z klasą, jak powinno być dla dorosłej, dla pracującej, dla poważnej kobiety. Dlatego są też kryjące, tak? Ja wybrałam czarny kolor, ale oczywiście jeśli macie na przykład obuwie może brązowe albo jakieś szare, to wtedy wy możecie wybrać też brązowy kolor, odcień grafitowy. Nie jestem pewna, czy z tej właśnie kolekcji są te kolory, ale mi się wydaje, że coś tam jeszcze było, jakieś inne odcienie, więc tutaj można z tym się naprawdę pobawić, ale jeśli nie te, to po prostu bardzo radzę Wam kupić sto den rajstopy albo osiemdziesiąt den rajstopy, tak? Czyli idziemy w te najwyższe kategorie den, w zależności od Waszych preferencji, jak Wy to lubicie czuć na ciele. Ja też bardzo lubię kupować rajstopy w Calzedonii, też tam są naprawdę dobre i jakościowe modele. I ja tak naprawdę zakładam te rajstopy także pod spodnie, bo kiedy jest chłodniej, to ja chcę też mieć dodatkową taką, wiecie, warstwę ocieplającą. I tutaj ja robię tak, że może jakieś rajstopy, które kupiłam kilka lat temu, tak się trochę zużyły, to te zakładam i trzymam właśnie pod spodnie do założenia, a te takie nowe, piękniejsze, po prostu, które wyglądają świeżo, <laughs> to zakładam pod spódnicę, tak? I w ten sposób no po prostu no nie wyrzucamy, tak, tych już takich bardziej zużytych rzeczy, a wciąż one nam dalej służą. Dlatego też radzę Wam tak zrobić, w zależności oczywiście jak lubicie, tak? Ja nie radzę na przykład zakładać pod spodnie jakieś takie rajstopy naprawdę cienkie, śliskie, dwadzieścia den, trzydzieści den, bo po prostu będzie Wam tylko chłodniej od tego. Właśnie dlatego lepiej jest zakładać też pod spodnie te rajstopy grubsze, które mają więcej den, sześćdziesiąt i wyżej, ponieważ one właśnie zapewnią, że będzie nam cieplej. Oczywiście można także wybierać takie wełniane rajstopy, które wyglądają jak takie dziecięce, nie wiem jak inaczej je nazwać, ale właśnie są takie, one naprawdę no wyglądają, kiedyś jak byłam dzieckiem, to mama mi zawsze takie rajstopy zakładała i, i one mają też wzorki jakieś, ja też takie mam i też czasami tak stylizuję właśnie w ten sposób. Ale jeśli chcemy wyglądać bardziej tak elegancko, z klasą, to wtedy mm, lepiej od tego odejść. Po prostu te rajstopy takie ze wzorkami, takie wełniane bardziej, zostawić już na takie codzienne okazje, gdy po prostu no, możemy czymś takim ciekawym, wiecie, tutaj się zabawić i czegoś takiego dodać do swojej garderoby. Po prostu nie zakładamy tego na jakieś bardziej oficjalne wyjścia. Na oficjalne wyjścia to albo zakładamy takie grubsze, więcej tych den, tak, gdy chcemy, żeby było nam ciepło i staramy się właśnie wybierać takie rajstopy, które no, nie prześwitują, tak, albo wybieramy wtedy bardzo cienkie, ale to już na jakieś uroczystości, na jakieś imprezy wybieramy naprawdę cienkie rajstopy poniżej dwudziestu den. I wtedy one już nie mają tak bardzo mocnej, rozbudowanej funkcji ocieplającej, ale bardziej tworzą tą taką piękną woalkę, tak, czegoś takiego zwiewnego na naszej nodze. Kolejna rzecz, którą warto mieć w swojej garderobie zimą, to jest spódnica. I nie byle jaka, ale wełniana, albo przynajmniej z dodatkiem wełny. Po prostu taka, której będzie ciepło. I już tutaj długość zależy od Was, od Waszych preferencji, czy to będzie mini, czy midi, czy maxi. Oczywiście ja uważam, że midi jest najlepszą, najbardziej optymalną długością, którą po prostu możemy wykorzystać wszędzie. Zawsze też wyglądać elegancko i kobieco.
Ale to już w zależności od Was. Ja też mam teraz na sobie tutaj wełnianą, chyba z dodatkiem wielblądziej wełny spódnicę, w której naprawdę czuję się komfortowo, też wyglądam pięknie, z tego powodu, że jest to tkanina, która dobrze się prezentuje w obecnym sezonie, ponieważ jesienią i zimą szczególnie chcemy, żeby ta tkanina nasza się robiła już coraz bardziej grubsza. I tutaj tak naprawdę nie myślę, że warto kierować się tym, że o, ta tkanina jest za gruba, może będzie mnie jakoś pogrubiać. No oczywiście nie wybieramy tutaj wszystkiego grubego, ale zobaczcie, jak pięknie na przykład ja tutaj wybrałam i łączę tutaj te różne faktury. Z jednej strony mam naprawdę z grubej tkaniny zrobioną spódnicę, tak? I wybieram tutaj bardziej taką delikatną, cienką bluzkę. Właśnie w ten sposób, jeżeli będziemy zestawiać, jeżeli będziemy grać tymi naszymi fakturami, tak, i naszymi tkaninami, to będzie to naprawdę piękne i też będzie służyło dla nas, ponieważ będziemy czuć się komfortowo i też oczywiście ciepło. Dlatego tutaj tak naprawdę powiem Wam, że nie obowiązkowo mieć grubą tą tkaninę, aby ona była wełniana. Mogą być naprawdę cienkie tkaniny i też wełniane. Po prostu zwracajcie uwagę na skład i nawet jeśli jest pięćdziesiąt procent wełny w czymś, tak, w spódnicy czy w jakichś może innych rzeczach naszych na zimę, to to już będzie dobrze, to już będzie ogrzewało nas wystarczająco i dawało nam ten taki komfort. I ostatnia rzecz, którą warto mieć w swojej garderobie, to są kaszmirowe skarpety. I tutaj nie tylko chodzi mi o to, aby kupić stuprocentowe kaszmirowe skarpety, chociaż aby siedzieć w domu na kanapie wygodnie, komfortowo i tak luksusowo nawet, to też bardzo pięknie by się to nadawało. Też wspominałam, że byłoby to pięknym prezentem dla osoby bliskiej, ale takie skarpety przynajmniej z jakąś częścią i dodatkiem kaszmiru. Ja takie rzeczy lubię kupować w Calzedonii. Już wspominałam, że lubię tam rajstopy kupować. Właśnie kupowałam tam często rajstopy z dodatkiem kaszmiru, a także bardzo lubię skarpetki z dodatkiem kaszmiru, bo są one bardzo miękkie. Naprawdę próbowałam różne skarpety, ale jednak te podobają mi się najbardziej, ponieważ pozostają miękkie nawet po wielu praniach. Ja już każdego roku po prostu kupuję kilka nowych, aby odświeżyć troszkę swoją kolekcję. I powiem Wam prawdę, że ja lubię takie jasne, mleczne, może troszkę szare czasami e, skarpety, ale najbardziej lubię mleczne, ponieważ jakoś zimą, no tak mi się chce tego jasnego koloru, nawet na nogach lubię widzieć, to po prostu przyjemniej mi się zakłada taką skarpetkę. Więc jak jestem w domu, albo czasami, no jak nie zakładam rajstopy, a zakładam skarpetki, to właśnie wybieram takie. Zostawię też Wam linka, abyście mogli przejrzeć, czy Wam takie pasują. I ja bardzo często kupuję chyba cztery plus jeden, wtedy piąta para jest po prostu bezpłatnie. Myślę, że to się najbardziej opłaca kupować. No, mi się naprawdę bardzo podobają takie skarpety, dlatego też radzę Wam, żeby zwrócić na to uwagę, ponieważ jest w nich komfortowo, noga mi się nie poci, też jest cieplej. Według mnie jest naprawdę, ja czuję taką delikatną różnicę i wtedy po prostu no, nie muszę zakładać kilku skarpet, bo ja kiedyś zawsze miałam tak, że zakładałam kilka skarpet, ponieważ no, ja zawsze marznę w nogi. Nie wiem jak Wy dziewczyny, czy Wy marzniecie też w nogi zimą, ale dla mnie, szczególnie jak byłam dzieckiem, jak chodziłam jeszcze do szkoły, to zawsze było dla mnie najtrudniejsze, że zawsze marznę w nogi, a, albo szczególnie, wiecie, jak pada śnieg, <laughs> albo śnieg z deszczem, to jest wtedy najgorsze. Ja już wtedy po kilku minutach czuję, że moje nogi zmieniły się w lód.
Więc dlatego tutaj te skarpety są dobre. No nie na wszystkie sytuacje <laughs> też takie pogodowe, ekstremalne pomagają, ale właśnie mi się one podobają. Dlatego jeśli też marzniesz w stopy, to po prostu no, zwróć uwagę na to, aby kupić te skarpety z dodatkiem kaszmiru, tak? I czym więcej tego kaszmiru, tym bardziej cieple one będą. I właśnie tutaj jest fajnie do porównania z wełną, tak? Że ten kaszmir i te kaszmirowe skarpety mogą być bardzo cienkie, te stuprocentowe, tak? O nich mam tutaj na myśli. Dlatego to też może po prostu być bardziej nam praktyczne w codziennym noszeniu, bo nawet taka skarpetka no, może się zmieścić i do naszego buta. To tyle rzeczy na dzisiaj. Na pewno jeszcze zostało bardzo dużo różnych innych przedmiotów, które można dodać do swojej garderoby jesienią. Piszcie o tych najważniejszych dla siebie w komentarzach. Będzie mi bardzo miło o tym poczytać, czego tutaj nie dodałam, co powinnam dodać. A jeśli interesuje Was elegancja, styl, to przechodźcie do oglądania moich innych wideo. Do zobaczenia właśnie tam. Pa, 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 pa.